Mama pisała! Mama pisała! Złapałem go w końcu! Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Impo i tam w tym odcinku z Cat Goes Fishing, czyli z kota, który łowi ryby. Mamy sztorm! Mamy sztorm. Ja tak na chwilę się przyleciałem przed odcinkiem po prawo, żeby sprawdzić tak na chwilę, czy może gdzieś storm jest, a może go nie ma. I patrzcie, co jest na dole samym. Widzicie to? Na samym dole? To jest Stormy. Jest tam Stormy, dlatego złapmy go póki co jak najszybciej, ile możemy, tylko zaraz bulba muszę kupić. Nie kupiłem na 30 minut, trudno, za chwilę się wrócę i kupię go. Wezmę bombę, bo ten głupi Noctis ma dużo szansę, że tu przyleci. Mam nadzieję, że uda się... O, spróbuję tego Noctisa wywalić. Spróbuję go wywalić, to jest bardzo ważne. O, właśnie, dobrze, wywaliliśmy Noctisa i teraz jest git. Jest git, bo możemy złapać tego Stormiego. Złapmy Stormiego w końcu. Mamy Stormiego! Mamy Stormiego! Na start odcinka mamy Stormiego! Wreszcie! Wreszcie, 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 wreszcie Storm! No tak! Okej. Dobra, łapmy go. Łapmy Stormiego. I jest! I to jest Stormy! Mamy go! Tak właśnie, wchodzę sobie do Cat Goes Fishing, wchodzę sobie i tak, czemu jest Storm? Czy ja zakończyłem odcinek w momencie, jak był Storm? Nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam. Dlatego stwierdziłem sobie, no dobra, no, nie będę czekał tego Stormu, bo kto wie, może ten Storm gdzieś się pojawił, tak? To pomyślałem sobie, a pójdę do tej rafy koralowej, bo mówi się, że tam najczęściej jest i też tak w sumie myślałem. Lecę sobie chwilę i patrzę, jakiś cymbał, lata góra, dół, góra, dół, góra, dół. Dobra, to jest ten gnojek. Wracam się, startuję odcinek i wam pokazuję, że jest. <laughs> I wystartowałem, no i go zapaliśmy i walisz tego gnoja na zawsze już. Mam go dosyć, naprawdę mam dosyć tego Stormiego już. <laughs> Szukanie go to jest naprawdę ból w pupie i to bardzo duży. Ale go w końcu znaleźliśmy. Dobra, teraz możemy przeczekać ten storm, bo nas tego w ogóle nie obchodzi. W dzisiejszym odcinku myślałem nad tym, żeby chwila, tylko pójdźmy włączyć ten storm. Nałożyłbym sobie tą fajną czapeczkę z tą fajną muzyką. Gdzie ona jest? A najpierw to. I kupię to, sprzedaję to i tą fajną muzyczkę. Gdzie ona? O tutaj. W dzisiejszym odcinku! <laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Czy ja zmieniłem sobie wędkę? Ja mogę wędkę zmieniać tak... What? Widzicie, to ja mogę sobie wędkę zmieniać tak po prostu klawiszami. A mogę tutaj na wodzie? Na wodzie też mogę. Ej, a to jest nawet dobre. O na to mogę zmienić, żeby mieć jakieś inne ulepszenia, takie, które mogą być przydatne w innych miejscach. Dobra, to, ale ej, to jest naprawdę dobra opcja. To, no nie wiem, to opcja się powiem kiedy indziej. Ale w dzisiejszym odcinku chciałem poszukać alienów. Ale możemy to w sumie czapkę już sprzedać, bo tak nie będziemy tej muzyki słyszeć, nie oszukujmy się, nie będziemy tej muzyki słyszeć, bo potrzebujemy tej czapki, która pozwoli nam pójść głębiej, to po pierwsze, a po drugie, no będziemy w głębinach, więc niestety tej czapki nie będzie tam słychać, tak to jest zrobione. No jest to logiczne i dziwne było, jakby tak jak było inaczej. Dlatego fair enough, fair enough. Możemy pójść w głębiny. Powiedzieliście mi, że przejście do alienów, przynajmniej ktoś mi powiedział, przejście do alienów, o tam mało w ogóle pływa. Przejście do alienów jest w miejscu, gdzie jest mama jajka, tam gdzie się łapie smoka i tak dalej. I pisaliście mi, że niby jak wyłączę radar, to smok się pojawi. Ktoś mi tak pisał i Ktoś mówił, że Abyssal cały czas jest, no ale Abyssala nie mogę nigdzie znaleźć, no ja nie wiem, jak Abyssal może jest i może być, skoro ja nie mogę Abyssala w ogóle znaleźć. Ale jeżeli mówicie mi, że włączenie radaru ma niby zadziałać, no to powiedzmy, że wam uwierzę i sprawdźmy, czy to prawda. Nie, nie, ty proszę tego nie, no nie jest tego, no jeden. Dobra, trudno. Ale będziemy musieli tam dużym baitem pójść, jeżeli chcemy, no wiadomo co. Ale najpierw chcę zobaczyć, czy włączenie radaru cokolwiek zmieni. Bo nie wiem, jak to działa. Czy mam włączyć radar na chwilę i on się już pojawi? Czy mam przez jakiś czas mieć wyłączony radar? Czy może... nie wiem. Nie wiem co. <laughs> Naprawdę nie wiem. Nie wiem, jak pojawić smoka. Ktoś mi właśnie o tym radaru napisał. Ale włączę go z powrotem i zobaczę, co się zmieniło. Co się zmieniło. No bo co radar nie jest popsuty, a powinien być w tym miejscu już. No, powinien być w tym miejscu popsuty. A nie jest. Smoka nie ma. Tak, no bo jestem już daleko od tego, od wszystkiego. No, weźmy sobie... Czy jest ta ryba taka... Nie, chyba nie, ten Josie. Ja mogę się Josiego złapać, ale może nie teraz. W jakimś innym odcinku po prostu. Złap jakąś po prostu średnią rybę czy coś. Tu był... Nie, to nie są średnie ryby. Ty chodź. O, ciebie złapmy. O, tam jest Tebo. W sumie złapałbym Tebo. Chodź tutaj. No tylko jeszcze jest 50 tysięcy chyba, nie? No ty jesteś fajną rybką, chodź. Daj dużo expa, więc weźmy cię. 160 tysięcy, tak. Dużo, dużo kosztuje, więc weźmy. Nazbieramy sobie dużo jakichś bogatych ryb. Sprzedamy i zrobimy następne kilka milionów, żeby bliżej być do 100 milionów, bo ja bym chciał pod koniec serii bić 100. Czy się uda, nie wiem, ale jak się nie uda, to na pewno na live będzie trzeba jakoś to nadrobić i na live może to zrobić. I my zrobimy live'a, jak dobijamy 100 milionów. Najpierw live z czapkami, potem live z dobijaniem 100 milionów. Dobra, te 18 tysięcy, no nie kosztuje jakoś super, super mało, no ale już trudno. Bierzemy hooka, bierzemy bomby i idziemy do mamo. Mamo powinna być... Właśnie, gdzie ta mamo była? To jest pytanie teraz. Chyba gdzieś po prawo, nie? Tylko proszę nie buchnijcie mi na razie tego, bo te bomby mogą mi się przydać tam później na dole. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj mamo będzie, nie? Tak, raczej gdzieś tam po prawo bardziej. Psuje mi się radar. Troszkę interesujące, bo jeszcze chwilę temu tutaj radar mi się nie psuł. A, bo na górze byłem. Aha. Nie, czemu jak się schodzi tutaj, nie, że radar się psuje, ale dziwnie. Czy to nie jest jeszcze nisko? Nie, nawet to jest dziwnie zrobione, serio. Tak trochę nie rozumiem, ale tutaj powinno być mamo. No gdzieś chyba od... Ale się pomyliłem, raczej poszedłem z... Jeszcze raz prawo powiem pójść chyba, nie? Raczej tak, raczej tak. No pójdźmy tutaj. I teraz tu na dół, tak. I tu jest ta mama. Tylko ja bym nie chciał, żeby... Nie chcę jej dotykać po prostu na razie, bo ona mi coś zrobi jeszcze z baitamami. Dobra, chodźmy tutaj. Niby pod mamą w dół jak się idzie, to dojdę do alienów. Ale wy akurat macie rację, że tutaj nigdy nie byłem. O, taki dziwny kamień, naprawdę. Ten kamień ma oznaczać pewnie wejście, zakładam, właśnie do tych alienów. Tam po lewo możliwe, że byłem, dlatego po lewo na razie nie będę szedł. Będę schodził w dół, bo wydaje mi się, że w tym miejscu nigdy nie byłem. Dlatego sprawdźmy, czy mam rację. Nie wiem, czy te bomby są mi potrzebne. Aha. No, to chodźmy bardziej w prawo. Wydaje mi się, że jakby coś miało być to w prawo. Jakby było jakieś przejście w prawo, to pójdziemy w prawo od razu. Zobacz, chodźmy w prawo. O tutaj, dobra, są jakieś gąszcze dziwne. Uuu, dobra. Uuu, kurde, dobra, nie wiem, czy byłem w tym miejscu, nie jestem pewny. O, to jest coś dużo kwiatów, których chyba nie widziałem jeszcze. Tak, wydaje mi się, że w tym miejscu nigdy nie byłem. Tak mi się wydaje. Nie kojarzę takiego miejsca w ogóle. Dobra, czyli jesteśmy w nowym miejscu, to jest dobre. Czyli możliwe, że mieliście rację, że pod mamą serio coś jest. <laughs> Dlatego zobaczmy, czy znajdziemy bazę alienów. Okej. Co to? Ej, to jest ten O, alieny! Buchnijmy to. Łapiemy tego aliena? Ja pitole, alieny tu latają koło tego statku. Czy to jest to radioaktywne miejsce, o którym tyle osób mówiło? Ja pitole, to już wiem, jak się tu dostać. Dobra, a jest tu coś innego? Kurde, co jest na samej górze? A nie, dobra, to ta ryba, dobra. Nie, to ta ryba nie. Ale to jest wysoko, co jest? Gdzie my jesteśmy? To ja coś mogę... A nie, bo to jest tak po prostu... Ej, to jest tak po prostu na końcu mapy, na samym dole, po prostu tak, okej. Ale jak się idzie od mamą w dół, to może tam dotrzeć, dobra. Ja się od mamą w dół będę schodził, bo wydaje mi się, że tak będzie mi najłatwiej. Ale możemy tego aliena w sumie złapać jednego. Dobra, wiecie co, złapmy tego aliena, chodź tutaj alienie, chodź. O, to złapałem aliena, o kurde. Mamy aliena. Ja pitole, patrzcie, mu się na mnie z oka leje coś radioaktywnego. Ja pitole, co jest? Złapaliśmy aliena. Ktoś tam pytał, że ej, bo ja myślałem, że w tym odcinku alien będzie. Kryształowa ryba w tamtym odcinku była. Teraz jest alien. Macie aliena, tak bardzo chcieliście aliena, macie aliena. Sprawdźmy przy okazji, gdzie my jesteśmy. Bo ja nie wiem, czy mogę tak po prostu do góry płynąć, ale robi się jasno, więc chyba mogę. Ja jestem chyba na końcu mapy. Tak, ja jestem na końcu mapy, nie mogę pójść bardziej w prawo. To jest interesujące, naprawdę. Nikt mnie tego aliena chyba zjeść nie powinien, bo to jest duży bait. Tak, nikt mnie tego aliena nie ruszy. To jesteśmy na końcu mapy, dobra, czyli po prostu na końcu mapy sam dół trzeba popłynąć i mamy bazę alienów. Dobra, rozumiem. Okej, zapnę go, ile kosztuje? Geiger. 60 tysięcy. Czekajcie, bo ja chcę poczytać o nim. Jestem ciekawy, co pisze o tym alienie. One of the few remaining fish in the deep sea, near the silo. Silo. Lol, co? Tam jest jakieś silo wielkie? The Ginger is wanted by science cats for the study. Science cats! <laughs> Okej, rozumiem. Czy ten świat, w którym żyjemy, jest pełen kotów? <laughs> Jest pełen kotów. Jako że koty wybierają ryby, to łowiectwo jest chyba popularne tutaj, są jakieś zaawansowane, fajne ryby. I naukowcy ryby, <laughs> znaczy nie naukowcy, kocie naukowcy potrzebują właśnie więcej tych ryb, żeby je zbadać. Bo zakładam, że tam były jakieś pewnie prehistoryczne, inne jakieś kocie, w ogóle jakieś gatunki były, które były przed na tej ziemi. Jakieś alieny po prostu. I potem się zrobił jakiś ten, rybalieny. Dobra, <laughs> mniejsza. Mniejsza o to. Czy chce nam się łowić? To jest pytanie, czy chce nam się łowić soda fisha? Bo jest taka opcja, że mogliśmy go złowić. Mówiliście, że tam jeszcze jakaś jedna ryba tam jest, przy tym silo albo gdzieś tam w okolicach. Taka inna, taka wielka ryba, taka dziwna, kolorowa. Będziemy mogli złowić, ale nie, jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, możemy ją złowić później. Weźmy sobie, no dużo bomb sobie weźmy. I możemy w sumie spróbować złowić tego sodafisha w sumie, czemu nie? Tylko zanim to zrobimy, wiadomo, że trzeba wszystko pięknie, ładnie oczyścić. Z tych głupich ryb, które tylko tu przeszkadzają i będą naprawdę denerwować. No i już więcej bomb nie ma, dlatego trzeba wracać. Już mnie gonią, już mnie gonią gnoje. Ciekawe, czy sodafish w ogóle tu jest. Jestem ciekawy, naprawdę. Bo nie jestem pewny. Bo jak tego, że te ryby nas nie atakują, to mniejsze. Nie musimy się nimi przejmować. O dziwo, tu jest dość blisko ten wielki. O tak, z chęcią was wszystkich buchnę. O tak, pięknie. Teraz zlokalizować sodafisha, bo nie widzę go. O, nie mam bomb, ale i tak go musiałem zlokalizować najpierw przed czymkolwiek. Czemu nie potrafię powiedzieć przed czymkolwiek, to nie wiem. Ej, ale nie ma go nigdzie. Nie mogę go znaleźć. Naprawdę, nie mogę go znaleźć. Chwila, pójdę trochę dalej. A, bo mam trochę daleko w sumie od brzegu, dobra. Teraz.
I po prostu płyńmy. Bo dziwne, że nie mogę go znaleźć, serio. Dobra, teraz tak trochę... No tak. I tutaj mogę płynąć już w lewo, bo on powinien być na właśnie... O, jest, dobra, jest sodafish, okej. Okay. Zobaczmy, czy możemy cię złapać już. Jakby się to udało, to byłoby naprawdę śmiesznie, jakbym już mógł cię złapać. No, chyba nie da rady jednak, <laughs> chyba nie da rady. Jednak obstawa jest zbyt duża. Chodźcie tutaj, obstawy. Chodźcie. Trzeba wszystkich powysadzać stąd gnoj jedne. Pam, pam. To <gasps> jest ta ryba droga. Jestem w stanie ją złapać? Chciałbym w sumie. Bo ona chyba dużo kosztowała, nie? A wezmę jedną bombę, tak na wszelki. Chodź tu, rybo. Gdzie ty jesteś? Bo na brzegu byłaś bardzo tak. O, ciebie z chęcią buchnę, ciebie to na pewno z chęcią buchnę. No a gdzieś tutaj była i co, już nie ma? No nie, źle popłynęła. Bo ona jest mega rzadka, ona się strasznie rzadko pojawia i w ogóle. No nie ma jej, no. Poszło sobie, no dobra, trudno. Jak gdyby ta mi mapa może była bardziej do góry, to żebym ją znalazł. Nie, nie widzę jej nigdzie, okej. Weźmy więcej bomb, jeszcze jedną rakietę. Płyniemy na maksa w prawo. A aż tak się oddaliłem daleko, lol. Tego sodafisha sobie złapmy, bo on kosztuje dużo bardzo. I głupio byłoby go nie złapać. Głupio byłoby go nie złapać. Czemu mielibyśmy to zrobić? To takie trochę niefajne. Złapmy sobie sodafisha, żeby napić się dobrej coli. Halo, o, sodafish. Widzisz, Bejta? Nie, nie widzisz, bo za bardzo leciałem, ale dobra. Przy okazji buchnę te ryby. O, może sodafish zechce tu podejść. Dobra, jednak chyba nie zechce. Ciebie buchnę. I kogoś tutaj, kto będzie jeszcze pod tym. O, ciebie buchnę. Dobra, i to tyle? Tak, wygląda to, że to jest mniej więcej tyle. Jeszcze pewnie dałby radę buchnąć jeszcze jakąś rybę, ale mam nadzieję, że to będzie tyle. Polećmy i łapię tego sodafisha teraz. Coś nowego zawsze może przylecieć, niestety. Coś nowego zawsze może przylecieć, ale mam nadzieję, że aż takiego problemu z tym nie będzie. Dobra, gdzie ty jesteś? O, tu jesteś, dobra, chodź, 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 chodź. Widzisz baita? Widzisz, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Może tak trochę bardziej w górę, bo tam jest raczej trochę bezpiecznie. No, ten przyleciał i ten też przyleciał. Niedobrze, niedobrze. Może uda mi się ich wymanewrować, może mi się uda. A, może mi się uda? Udało mi się. <laughs> Wymanewrowałem i dobrze, Impo, dobrze. O tak, Sodafish. Cześć Sodafish, dzień dobry. Jak tam ranek był u ciebie dzisiaj? Bo ja się obudziłem i sobie zacząłem grać w Cat Goes Fishing i cię złapałem prawie na początku odcinka. Jak tam Sodafish, jak tam? A co tam? A w ogóle, czemu ja tutaj widzę już ryby? Ale dziwne, widzicie to? Coś tam wielkiego było. Chwila. Coś tam wielkiego było. Czy to jest abyssal? Nie, ja to będę stał. Ej, ale widzicie, jak to jest dziwne? Radar mi w tym miejscu działa. Smoka nie ma opcji, że nie ma. Nie ma opcji najmniejszej, że smoka nie ma. Tu by radar mi był zepsuty 100%, a nie jest zepsuty. Tam coś wielkiego pływa. Ja chcę poczekać i zobaczyć, co to jest, bo tam coś naprawdę dużego pływa. I tam jest taka wielka manta, taka zielona z tymi takimi oczami żółtymi. Chyba się koni. Coś wielkiego pływa. Tylko nie wiem, czy on się nie rusza w ogóle. <laughs> Nie wiem, tutaj zamroziła się w ogóle. No dziwnie. I tutaj normalnie radar powinien być zniszczony 100%. Tu nie powinno być nic widać, a widać ryby. O dziwo, widać ryby normalnie. Wiecie? Normalnie to ryby widać. Tylko tam coś dużego pływało. Co, idziemy na zwiady? Poszedłbym na zwiady. Poszedłbym na zwiady, zobaczę, co tam jest. Tam coś dużego jest po prostu. No, zakładam, że to było gdzieś tutaj po prostu, no. Rzućmy po prostu na dół i pójdźmy w dół. No, a to będą stakować. A teraz nie obchodzi, mam dużo bomb. A możemy zbuchnąć w sumie. O, jest to ta ryba, którą chciałem, dobra, ale... <gasps> Jest abyssal! Jest abyssal, jest abyssal, jest abyssal, jest abyssal, jest abyssal, jest dobrze. Dobra. Spróbujmy teraz na szybko zrobić jakąś małą rybkę. Tylko właśnie wszystkie buchłem. <laughs> No nie, co ja zrobiłem? Mogłem zostawić przynajmniej sobie jedno, no. Dobra, no ale Abyssal nie odejdzie sobie, taką tam będzie. Ale jednak Abyssal jest, zobacz, czyli zrespił się po tym, jak Crystal Fisha złapałem. To bardzo dobrze, bardzo dobrze, chodź tutaj. I łowimy tego Abyssala. Mega hook, może jedną bombę, tak na wszelki. I, no właśnie, na tego gnoja. Nie, po co ja... Dobra, jeszcze raz, dwie bomby <laughs> na wszelki. Na wszelki. Idziemy po Abyssala. Łowimy Abyssala do jednego, w końcu się pojawił. Już tak długo na niego czekałem. Dobra, czy coś jest tutaj, żeby mnie zdenerwować? Na przykład ty. Ty też możesz. I tyle. Dobra. Gdzie ty jesteś, Abyssal? Już nie pamiętam mniej więcej, na jakim stopniu ty byłeś. No, to są te ryby, które będą mnie gonić, tak? Będą denerwować specjalnie. Czy on był, jak było bardzo głęboko, czy on był, jak było mniej więcej trochę jasno, bo nie pamiętam. No kurde, nie zwróciłem na to uwagi niestety. Jaj. Teraz pytanie, czy on odpłynął już, czy on to zaraz wróci. Bo nie wiem. Tak samo nie wiem, gdzie jest ta ryba, taka droga, co... <gasps> Ty nie? I właśnie to jest ta taka unikatowa droga ryba gdzieś tutaj w tych okolicach. I była, to bym sobie złapał. Bo ona kosztowała dużo pieniędzy. Chyba z milion albo coś koło tego była warta. W sensie byłem przygarnął, ale chyba jej tu nie ma. A ten Abyssal sobie poszedł. Ale dobra, mamy dobrą informację, że Abyssal istnieje i jest. I to jest bardzo, bardzo dobra informacja. Albo powinien sobie tak w dół po prostu. Zobaczmy, czy to jest na pewno tak, jak myślałem, że tam jest na dole ta baza alienów. Bo raczej tak. No ale no te alienów łowić się nie opłaca. To jest akurat fakt. Tych alienów łowić się nie opłaca, bo one kosztują dość mało, nie są zbyt drogie. Tak łowić... Tak, to jest baza alienów i ten typo mnie gonił aż do bazy alienów, to jest aż powalone. Nie! Naprawdę. A mogę przynajmniej cię zaprowadzić do tych alienów, oni cię zjedzą czy coś? Bo oni chyba zjedzą tego baita, nie? Żywego, czy nie zjedzą? No nie wiem, no zobaczmy. Wiecie? O, zjecie, dobra. Przynajmniej aliena mam z tego, tak. Przynajmniej mam aliena. Zawsze coś. Dobra. Czyli baza alienów po prostu jest na samym końcu mapy, na sam dół i tyle. Okej. Proste, okej. Gdzieś tam pewnie pod tym mamo jeszcze jest jakaś inna ryba, o której też mówiliście mi coś. Dlatego chciałbym ją złapać i ją złapiemy. A potem się zajmiemy Yin i Yangiem i pokażę wam, jak zrobić te 3 miliony w którymś odcinku. No, złapmy sobie tego i przy okazji sprawdźmy, czy będzie tutaj ten Abyssal. Bo nie powie... Jest, dobra, czyli on jest jak robi się trochę jasno. Okej. Jak jest troszkę jasno, to on jest, dobra. Nie będzie. Dziwne, że pojawił się na chwilę, wcześniej nie chciał, okej, dobra. Jesteśmy na maksa, jesteśmy na maksa, dobra, bierzmy tego gnoja. I to jest dziwne, że on w ogóle egzotyk nie jest. To jest naprawdę dziwne, że on w ogóle egzotyk nie jest, serio. Taka ryba, która jest tak dosłownie na samym dnie, w ogóle nie jest egzotyk. A ty co chcesz, coś mi baita znowu zabrać? No chodź ty, mam małego, też weźmy dużego. I spróbujmy złowić tego Abyssala. Fajnie by było, jakbyś to zrobili. Weźmy mega hooka i tak na wszelki trochę bomb. Jak się pojawi Abyssal, to buchnę gdzieś z boku, mam nadzieję, że się uda. Tego buchnę sobie, ten, bo mnie denerwuje. Tego bym potrafił latać dosłownie cały czas za baitem, cały czas, nie odpuszczą nigdy. A ciebie buchnę, bo to nie wiem, czym jesteś. I to było gdzieś tutaj, nie, gdzieś tutaj, w tych okolicach. Gdzieś o w tym, właśnie w tych okolicach, tutaj. Nie niżej, nie wyżej, gdzieś tutaj. No, ciebie buchać nie chcę, bo ty jesteś w miarę przyjazną, fajną rybą. Gdzie mógłbym buchnąć?
Ja zostawię to bombę na wszelki. Tak jakby ten na przykład chciał niechcąco ugryźć czy coś. Nie, nie bierz mi tego baita, bo mi jest potrzebny ten bait. No to gdzieś tutaj był Abyssal. Nie wiem, możemy tu głupio czekać na niego. Dobra, ja sobie na niego poczekam. Jak przez dłuższy czas się nie pojawi, to po prostu sobie pójdę. No i sobie trzeba buchnąć to. O kurde. Teraz będę miał zabawę tutaj. I ten typo... Co jest? No weźcie sobie odejdźcie, ja na Abyssala czekam. No nie wierzę. A to będę miał tu zabawy, będę miał zabawy, nie powiem. Dobra, złapał mi się ten, niechcący. Nie wiem, ten Abyssal nie chce się pojawić, a w momencie, kiedy nie mogę go złapać, to się pojawia. Ale to jest chamskie. I trochę dziwne w sumie, bo on zazwyczaj, widzicie, teraz się pojawił. Teraz się pojawił, tak po prostu. W tym miejscu się pojawił, dobra. On jest mniej więcej na granicy, kiedy psuje się radar. Po lewo, prawym, w lewym górnym. Mniej więcej na granicy, dobra. Dam mu jeszcze jedną próbę. Dam mu ostatnią próbę. Może się uda. No zapalić sobie przynajmniej tą rybę. Ta ryba zwróci nam te pieniądze, które wydaliśmy te hooki na niego, bo kosztuje 50 tysięcy, ta ryba kosztuje no 250, czyli 5 hooków w sumie, więc git. Zwróci nam się. Weźmy sobie jakąś małą rybkę i spróbuję jeszcze raz go łapać. Dam mu jeszcze taką ostatnią, ostatnią szansę, tak po 5 minut będę siedział w tym miejscu, w którym on ostatni raz płynął i tam. I sobie spróbuję go złapać. Jak nie wyjdzie, to trudno, idziemy łowić jakieś inne ryby, bo nie chcę tak siedzieć głupio nad nim cały czas. Bo nie wiem, czy on przychodzi tylko wtedy, kiedy mam złapanego baita. W momencie, kiedy już tak przyszykowany jestem na niego, to on nie przychodzi specjalnie, nie mam pojęcia, nie wiem. Może zdecydować, może nie, nie wiem. Kupujemy to, kupujemy, no z 3 bomby, wydaje mi się, że jest. A, 5 niech będzie, kupiłem 5 bomb. I widzimy się, jak ja będę przy Abyssalu, albo go zobaczę, albo go złapię, zobaczymy. Abyssal jest! Jest tutaj po lewo! Widzę go, widzę go, widzę go! Mam Abyssala! Mam Abyssala! Złapałem go w końcu! O ty gnój jeden! Nawet się nie waż... O ty gnój jeden! Wiesz, ile się męczyłem? Siedziałem 20 minut tutaj po prostu, żeby tylko cię złapać, gnój jeden, bo nie chciałeś podejść. O ty, nie ma tak łatwo. Nigdzie nie pójdziesz, nigdzie nie pójdziesz, gnoju. Mam cię, ty zombie, głupia rybo. Zobacz, jak wyglądasz w ogóle. Zobacz, jaki zgniły jesteś. Chodź tutaj. Zrobię z ciebie sashimi normalnie. Gnój jeden. Chodź tutaj. Dobra, nie, może nie będę robił sashimi, bo zatruję wszystkich, komu dam te sashimi. Dobra, chodź tutaj. Upiekaj się na węglu, gnój jeden. Albo wyślę cię w kosmos. Upiekaj się na słońcu, chodź tutaj. Co za jeden gnój. Łapię tego gnoja, łapię go, łapię go, łapię go. Nigdzie nie pójdziesz, nigdzie, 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 nigdzie nie idziesz. Dawaj, chodź tutaj. Do nas, do nas, gnój, dobrze. Kot cię łapie. Kot cię łapie. Jak się czujesz, że kot cię łapie? Taki malutki kotek cię łapie. Jak się z tym czujesz, gnój jeden. No licz się to, jak się zachowujesz. No licz się. Dobra, mamy go, mamy go. Parę go myśl, dobra. Żeby go jakoś tak dobrze, żeby tylko nie pękło, żeby tylko nie pękło. O, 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 dobra, dobra. Och, ale przestraszyłem się, że coś pęknie. Dobra, mamy go chyba. Nie, no, w ostatniej chwili poszedł. On chyba taką no, zapomniałem właśnie, że on taką mechanikę ma, że on nieważne co się stanie, on tak będzie przed sam koniec leciał w dół. Dlatego po prostu trzeba się nim pomęczyć chwilę. To jest sobie w sumie, że niektóre mają taką specjalną mechanikę, taką automatycznie zrobioną, że jak są blisko łódki, to nieważne co, będą musieli pójść w dół i nie ma innej opcji cokolwiek zrobić. Po prostu, żeby po prostu walka z nim była cięższa i nie była łatwiejsza. Tak jest specjalnie zrobione, niestety, ale dobra.
Niedługo się zmęczy gnój jeden. Nasz kot jest silniejszy, złapiemy go bez problemu. Kurde, prawie mi się wędka zepsuła. No chodź tutaj, chodź, no nie bij się już, no. Wiem, że chcesz. Dobra, mamy go, mamy go. Abyssal jest złapany. Chodź tutaj. Ma takie wielkie oko, które prześwituje przez wszystkie. <laughs> Dobra, teraz, jako że złapaliśmy w sumie co chcieliśmy, o dziwo, nasz radar jest jeszcze popsuty. Co to za gnój tam pływa na dole? Kim ty gnój jesteś, co? Czy to jest Stormy? Nie. Nie, to nie Stormy. Ty, co on odwala tam? Co on tam, on się tam masturbuje, czy co on tam robi? Jak rzucę tu wędkę, to gdzie będę? Na tym radarze? A, tu będę. Okej, dobra. To popłyńmy tak na oko. Popłyńmy tak na oko gdzieś tutaj. Wezmę bomby. Bo ja chcę to sprawdzić, ja chcę to zbadać. Dobra, popłyńmy tutaj i to gdzieś powinno być tutaj. Co jest za gnój? Znaczy ja wiem, co to jest, jest to taka zielona ryba taka dziwna, tylko dziwne jest dla mnie to, że ona tak tańczy. Jak Stormy. Ja mam nadzieję, że trafiłem. Na oko mniej więcej. Gdzieś tutaj w tym miejscu, bo mam nadzieję, że trafiłem. Ale widzę, że chyba nie trafiłem. No. Ciężko by to zrobić bez radaru, naprawdę będzie bardzo ciężko. Musiałbym mieć mniej więcej takie... Musiałbym mieć dobre wyczucie radaru, musiałbym mieć naprawdę dobre wyczucie radaru. Żeby to zrobić, musiałem policzyć sekundy dokładnie, mniej więcej ile trwa na przykład dolecenie na końcu radaru, ile trwa mniej więcej poruszanie się po radarze od tego momentu do tego. Jak gdybym się uczył w sekundach mniej więcej coś takiego, to mógł mniej więcej na wyczucie to robić, a tak to ciężko. No mniejsza. Odpuśćmy sobie tamtą rybę. Gdzie to mi coś bajka, dobra, mniejsza. Odpuśćmy sobie ją. To jest ta zielona, tylko ona tak głupkowato pływa. Ale dziwne naprawdę, że on tak pływa. Naprawdę dziwne, że on tak pływa. Widzicie? Prawie trafiłem. Prawie idealnie trafiłem. Dosłownie. Dobra, jak już mamy linkę tutaj, to może uda się jakoś mi mniej więcej... Jesteśmy teraz pod nią. Czemu mogę bomby kupić? A teraz mogę, dobra. Jesteśmy teraz pod nią. Teraz powinno być git. Mi się wydaje, że teraz jesteśmy pod nią idealnie. Ale nie zobaczyłem i naprawdę byłem tak blisko. Serio muszę tak aż idealnie polecieć? O jest, tak, to jest ta głupkowa ryba, do spady ten gnoju. Będziesz mnie denerwować. No, złapałem ją, jednak mi się udało, jest git, możemy wracać do naszych normalnych <laughs> zajęć. Jeszcze chciałem pod koniec tego odcinka zobaczyć jeszcze raz Crystal Fisha. Bo on kosztował 500 tysięcy. No i tak jak mówiłem, on chyba zwabił tego Abyssala i chciałem go złowić. Dlatego pójdźmy, zróbmy tego, przekazujmy czapkę, nie? Tak wykazajmy to, że mam czapkę i w ogóle i zróbmy to. Będziemy mogli później, jeszcze później po tym złowić Hammerheada i jak on miał? Dragonfisha. No spróbujmy to zrobić. Stormiego mamy za sobą, więc bardzo, bardzo fajnie, cieszę się z tego powodu strasznie. Nie, trzy bomby starczą, idziemy w dół. Buchniemy co to trzeba. Dobra. Póki co jest bardzo dobrze, więc się cieszę. No, a te ryby może już buchnąć, bo one denerwują. Wy, honojowe, proszę mnie nie atakujcie niczego. Moga nie powinna nam dotykać nic. Yin i Yangami się zajmiemy niedługo. To na spokojnie. Zajmiemy się nim niedługo. Nam się radar zepsuje, ale to mniejsza. Tym martwić się nie musimy ani trochę. Dobra, schodzimy w dół. To są te ryby, które właśnie są niebezpieczne, które mogą właśnie zjeść mi Crystal Fisha i je trzeba buchnąć. Ryby, które jeszcze mogą buchnąć, to są o te właśnie. I dobra, buchnę je. Coś tam po prawo dużego pływało. To mnie lekko martwi. No ale my nie jesteśmy po to, tylko jesteśmy po Crystal Fisha, który powinien być tutaj, tak. Hej Crystal Fishu, cześć. Jak tam ci dzionek mija? Mi mija nawet spoko. Złowiliśmy Abyssala, złowiliśmy rybę radioaktywną. A jak tam u ciebie? A jeszcze Soda Fisha złowiliśmy. Teraz ciebie łowimy. <laughs> Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko i nie będziesz się jakoś mega starać. Dobrze, mamy! Mamy Crystal Fisha, teraz trzeba go uciec z nim dość dobrze, żeby nikt nie nadgryzł go.
I jest git. Dobra, jako że niby, jak się właśnie ten Crystal Fish niby pojawia tego Abyssala, no zobaczmy, czy ten Abyssal się pojawi. O ty gnoju, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Nie, Crystal Fish, błagam cię, czemu teraz się zachowujesz tak głupio? Czemu to robisz w momencie, kiedy ktoś poluje na ciebie? Ja pitole, ty głupia rybo, ty głąbie jeden. Nie rób tego. Idź, jak ja cię nienawidzę! Nienawidzę tej ryby! Takiej nie lubię! Jak ja bym buchnął je wszystkie na świecie instant po prostu, jakbym mógł tylko, nie mogę. Dobra, mamy Crystal Fisha. Dobrze, dobrze. Chodźmy po te hammerheady, inne gnoje jakieś frajerzy, chodźmy. O, zmęczyłem się, zmęczyłem się, zmęczyłem się, dobra. Jakaś mała rybka. A nienawidzę tych ryb, które followują tak daleko, nienawidzę ich po prostu, bo one są tak po prostu, jak to się mówi? No, nie pamiętam słowa, nieważne. Ale są takie właśnie, tak. <laughs> Dlatego ich nie lubię. Okej, zróbmy tego hammerheada, proszę. Hammerhead, podejdź do nas, podejdź. Tu jesteś. Nie myślisz, jesteś w dziwnym miejscu, ty tak głęboko nagle stwierdziliście, że pójdziesz. Chodź. Tylko nie łap tego baita, co tu się dzieje, naprawdę? Tu jest tyle tych ryb. Nie, ja to buchnę wszystko, ja to wszystko buchnę. No chodźcie tutaj. O, no czyli tak nie chciałem buchnąć szczerze, no ale to trudno. Ty jesteś głupi, chodź tutaj. Alison. Was buchnę. No to se buchłem was, nie powiem. To se was buchłem, ale spokojnie, dokończę waszą rodzinkę za chwilę. Boom. Nie, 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 ciebie nie chcę buchać, idź stąd. Gdzie je buchnę? Dobrze. Kogo jeszcze mogę buchnąć? Tych buchnę. Dobrze, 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 jeszcze tych, o tutaj. O. Buchnij, dobra. Tyle, starszy chyba. Jeszcze tu mało ryb. No idź ty czerwony gnoju. Jestem po Hammerheada jestem tutaj. No dawaj Ten czerwony gnój jeden, no. Chodź, co on robi? Specjalnie tam, specjalnie tu leci. No chodź ty głupia rybo, no ale ty jesteś powolny z tym lataniem swoim. No nie, jeszcze masz taki zasięg ma. Boże, nie wierzę w to po prostu. Teraz mam się bić z nim, tak? Mam się teraz bić jak debil z nim. Nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to opłacalne jest się z nim bić w ten sposób. Nie, nie chce mi się, nie chce mi się. Ja chcę złapać na samym starcie. To jest bez sensu bawić się z tą rybą, to jest bez sensu. No, chodź jakaś mała rybka, nie wiem, ty, chodź, chodź. Jaka niewinna mała rybka. 24 tysiące. No. No nie, no chodź, chodź na naszą łódkę. Chodź na naszą łódkę. Najwyżej odcinek się przedłuży. <laughs> Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam, że się odcinek przedłuży. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć problemu z tym dużego. Ale dobra, chodźmy po tego Hammerheada. Złówmy ciebie. A nie mamy jakiejś innej średniej ryby? No wszystkie buchłem niby, nie? <laughs> Niby wszystkie buchłem. No chodź ty. Ile ty kosztowałeś? Powiedz. Ile kosztowałeś? 20 tysięcy, dobra. Nie tak dużo. Łowimy. O, skończyła mi się ta. No, weźmy na 3 minuty. Chodź tu Hammerhead. No, albo najpierw tego weźmy, najpierw tego. Nie, proszę cię, co ty robisz? <laughs> Nie złowię żadnej ryby już w tym odcinku, nie złowię. No, odpuścisz sobie kiedyś, czy pójdziesz po prostu na sam dół i ten, i będzie koniec? No nie wiem, co ta ryba robi. Naprawdę nie wiem, nie rozumiem. No i co ty planujesz zrobić, co? Nie wiem, co planujesz naprawdę. No dobra. W sumie nie mówi się tak trudno, jak ona już pójdzie na sam dół, tak jakby odpuszcza sobie. Nawet spoko, nawet spoko. Więc sobie trzeba wytrzymać z nią, jak ona leci na sam dół i potem jest okej. Zrób jakąś małą rybkę, tu jest jakaś mała rybka. No ty, no, weźmy ciebie już. Ja pitole i ten, dobra, chodź tutaj, bo potrzebujemy medium baita, więc się akurat tym razem się przydasz. Tym razem racja się przydasz. O, wbiliśmy 78 level, dobra, chodź, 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 chodź. Weźmiesz to, weźmiesz, dobra. Idziemy teraz po Hammerheada.
Tylko weźmy może na wszelki wypadek to i bierzemy go, chodź. Tak akurat poleciałeś w takie fajne miejsce. No, akurat odpływasz tego miejsca. Tylko proszę cię, nie złap się. Chcę... O, dobra. Jest git. Teraz po prostu złapmy go. I mamy go. Uff, złapany. Weźmy jeszcze małą rybkę, która jest na dole. Ona jest dużo warta. Są dwie takie. Ale ja chcę w sumie tylko jedną. Próbujmy sobie ją złowić. Tylko żeby nic z tych małych mi nie zjadło. Wolę to i to jedno tutaj, które jest gdzieś w tych okolicach. Ona płynęła w prawo, no dobra. No co te głupie ryby takie? Głupie, głupie ryby. Dobra, chodź, chodź. Dobra, mamy ją, mamy ją. Ona jest droga, więc weźmy sobie. No kurde, nie mogę przestać łowić tych ryb. No są takie drogie, że tak mam chęć je złowić, że nie mogę po prostu. No. Chcę je złowić, chcę je złowić. 125 tysięcy, dobra. Weźmy jeszcze jedno, to mało. Tam na dole jest ta mała, tylko do niej akurat bomby wezmę dwie. Bo te ryby, które tam tańczą, coś czuję, że mi zeżrą tego baita. Coś tak czuję. Tylko złówmy je. Znaczy nie złówmy, tylko buchnijmy je. Chodź tutaj gnoje. No kurde, wbuchłem wszystkie, ale dobra, mniejsza, bo ona gdzieś popłynęła tu po lewo sobie chyba. Z tego, co mi się wydaje, bo nie widzę jej nigdzie. Ty, gdzie ona jest? O, jest, jest, widzę ją, dobra. Chodź, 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 mała rybka, dobra, mamy ją. Tyle starczy, już naprawdę starczy. Idziemy sprzedać wszystko. <laughs> Idziemy wszystko sprzedać. Nie, nie, nie! O ty gnoj jeden. Nie wierzę po prostu w to. Tym miłym akcentem skończymy odcinek, tak. <laughs> Bardzo miły akcent, naprawdę, bardzo miły. A sprzedajmy się i ciekawe ile zrobimy, ciekawe ile zrobimy, naprawdę. O, to na 20 sekund zostało. To jest tak szybko, 3 minuty minęły? Lol. Stalker tu jest! Aha! Bo on był za tym. No dobra, Stalkera, nie, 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 dobra, złapmy tego Stalkera, weźmy małą rybkę. Jak już mam okazję Stalkera wziąć, to weźmy go, nie? To czemu nie? Dobra, gdzie ten Stalker jesteś? Tu gdzieś na dole chyba popłynął, nie? Tu, nie, to nie był Stalker. No nie, teraz będzie ta ryba nas gonić, serio? O, Stalker, chodź, dobra, mamy Stalkera, fajnie. No nie spodziewałem się, że Stalker, szczerze, będzie tutaj. Nie zauważyłem go przy Abyssalu, nie powiem, nie zauważyłem go. Tam sobie pływa ten mał. Mała nie chcemy, już naprawdę starczy nam przygód z małem i z tymi wszystkimi rybami tutaj. Sprzedajemy wszystko! Zarobiliśmy 6 milionów! 6 milionów zarobiliśmy. 6 milionów. Aż 6 milionów. Ale to było tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku planuję złowić jeszcze jedną rybę, która powinna być tam blisko tego spotka. Taka inna unikatowa ryba, plus Linki Yang. I pokażę wam, jak zrobić 3 miliony i skupimy szapkę kardynala, pobawimy się do szapki kardynala i też popłyniemy za Josim, więc jeszcze mamy sporo rzeczy do zrobienia w Cat Goes Fishing. Tak samo chciałem połowić te wszystkie ryby, ale to pewnie na jakiś live będziemy tak jakby dokończyć sobie to wszystko, cały ten nasz katalog. Ale to by na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Bye bye!